Wielki Szu w miłości też grał va banque. Jan Nowicki brał, co mu pasowało. Jan Nowicki był nie tylko wybitnym aktorem i charyzmatycznym Wielkim Szu, ale też wielkim graczem w miłości. Kobiety go uwielbiały, a on brał, co mu pasowało. Z nowej książki Aleksandry Szarłat Jan Nowicki. Trochę anioł, trochę bies wyłania się obraz mężczyzny, który kochał namiętnie, ale i ranił bezwiednie. Jego historia z Małgorzatą Potocką była niczym film, z namiętnością, zazdrością i wielkim finałem. Nad książką o Janie Nowickim, plus 83 litry, pracowała przez kilka lat. W końcu dzieło pod tytułem Jan Nowicki. Trochę anioł, trochę bies autorstwa Aleksandry Szarłat ujrzało właśnie światło dzienne. Z lektury dowiadujemy się wiele nieznanych faktów o słynnym Wielkim Szu, w tym o jego bujnym życiu uczuciowym. Jeden z największych amantów polskiego kina złamał niejedno serce i ciągnęła się za nim łatka kobieciarza. W czasach swojej największej filmowej popularności pozostawał przez blisko 30 lat w nieformalnym związku z węgierską reżyserką Martą Meszaros, 94 litry, której nie zawsze był wierny. Ślub wziął dopiero w 2009 roku i ku zaskoczeniu, nie z nią. Miał wtedy 70 lat, a jego wybranką została właścicielka warszawskiego Teatru Sabat, Małgorzata Potocka, 77 litrów. Nowicki był zafascynowany Potocką. Takie kobiety dotąd widział tylko w filmach. Ich poważny związek, który wiele lat wcześniej był krótkim romansem, wywołał wiele kontrowersji w towarzystwie i wielu znajomych od początku nie wróżyło im na dłuższą metę powodzenia. Niektórzy nawet się od niego odwrócili, trzymając stronę porzuconej Meszaros. Janek opowiadał mi kiedyś o ich romansie. Zobaczył ją gdzieś na korytarzu w telewizji, w futrze do kostek, pachnącą najlepszymi perfumami i nie mógł oderwać wzroku. Takie kobiety dotąd widział tylko w filmach. Kiedy się dowiedziałam, że znowu są razem, dałam im rok. Małgosia nie należy do kobiet, które na dłuższą metę są w stanie znosić czyjeś kaprysy. Związku Janka z Małgosią Potocką nikt z jego znajomych za bardzo nie rozumiał. On był nią zafascynowany, ona zakochana. To był jakby powrót do młodości, a odgrzewanie starych kotletów rzadko się udaje. Jemu się wydawało, że ona jest z tamtych czasów, sprzed 40 lat i że on jest sprzed tych 40 lat.
Zadziałała magia przeszłości, stwierdziła bez ogródek w książce reżyserka Ewa Markowska-Radziwiłowicz. 76 litrów. Nikt nie przypuszczał, że to się tak potoczy. Bo z jednej strony zezwalająca na wiele Marta, a z drugiej taka kobieta jak Małgorzata, która nie toleruje męskiej dominacji, dała upust swojemu zdumieniu Ewa Wiśniewska, 83 litry. Podobnego zdania jest inna przyjaciółka domu, Ewa Telega, 63 litry. Z jej słów jawi się wizerunek gwiazdora, który czasem traktował kobiety przedmiotowo. On często powtarzał, że najpierw jest mu potrzebna przyjaciółka, potem pielęgniarka, a na koniec ogrodniczka, która będzie podlewać kwiaty na jego grobie. Gdy jeszcze był z Martą, mieliśmy zdjęcia w Teatrze Sabat i Janek na widok Małgorzaty poprosił mnie szeptem: Ewa, powiedz, że jestem u was dziś wieczorem, bo nie chcę iść do niej, zdradziła aktorka. W relacji Nowickiego z Potocką od początku iskrzyło. Oboje nie byli łatwymi partnerami i każde z nich walczyło o własną przestrzeń i marzenia, nie lubiąc ustępstw.